Cześć, tutaj V D, witam was w nowym odcinku na moim kanale i w końcu wrzucam bitwę z T sto dziesięć E pięć. Czołgu bardzo starym, czołgu mocno zapomnianym, ale maszynie, na której można naprawdę bardzo fajnie się pobawić i dzisiaj postaram się wam to pokazać. Gram sobie na swoim drugim koncie pod nazwą Cordelier, wbijałem bodajże wtedy maraton na W Z sto czternaście, no i w Plutonie tutaj z Johnem B V B z T sto dziesięć E trzy, którego możecie znać z bardzo fajnych, zabawnych filmików e, dotyczących WOTA. Link zostawię w opisie, w opisie tego filmu, no i również Chudy grający na artylerii tym ra-, razem, bo coś tam konsumował, spożywał, więc na arcie wszedł do bitwy. E, gramy sobie na mapie Pilzno, widzicie losowanie na same dziesiątki, no i najgroźniejsi przeciwnicy to będą zdecydowanie trzy Jolowageny, trzy obiekty dwa, sześć, osiem, wersja cztery grające w Plutonie. I od początku spodziewałem się, e, prawdę powiedziawszy, że mogą oni pojechać tutaj linią zero, że mogą się rozpędzić. To są takie głupie dosyć pomysły, ale na Jolowagenach bardzo często to się udaje, gdzie jedziecie właśnie w takie wąskie miejsce, próbujecie po prostu przepchnąć. E, wiadomo, że to jest pojazd bezwieżowy, więc najlepiej mieć takie właśnie wąskie przejazdy, gdzie nie musimy się za bardzo obracać, żeby oddawać strzały. Ja sobie standardowo pojechałem jednak mimo wszystko do miasta, żeby zobaczyć tutaj coś nie przyjedzie, no bo jednak jest tutaj więcej trochę czołgów w tej bitwie niż tylko i wyłącznie te Jolowageny. W międzyczasie teraz wrzucę wam moje, moje tutaj wyposażenie, które włożę na tym czołgu i modyfikacje polowe. Takie standardowe wyposażenie dla mnie to jest dosyłacz, stabilizator i turbo, albo ewentualnie zamiast turbo używam punktów wytrzymałości. No i widzimy właśnie po prawej stronie na mapie na wschodzie, że tam bardzo, bardzo mocno cisną te Jolowageny, jadą przed siebie, jeszcze medy mają lighty do pomocy i tam jest bardzo groźnie, więc ja zobaczyłem, co się dzieje, jak, jak tutaj bitwa wygląda i postanowiłem się po prostu wrócić. Zacząłem się wycofywać po to, żeby znaleźć sobie miejsce do ostrzału tych Jolowagenów. Jeżeli nie zatrzymamy tej, tego ataku groźnego z, ze wschodniej flanki, no to niestety, ale ale nie uda nam się tej bitwy wygrać, więc starałem się jak najszybciej tutaj wrócić. I jeszcze w międzyczasie właśnie John był obijany niesamowicie przez Ebera. Tutaj pro, proponował mi, czy proponował, prosił mnie o to, żebym przyjechał mu pomóc jak najszybciej, więc ja y, zrobiłem to, natomiast nie zdążyłem. John sobie poradził z tą trójką, no ale skoro już tutaj jestem, no to spróbuję się zająć tymi, tymi Jolowagenami. Jak widzicie, w tej bitwie się dzieje naprawdę dużo rzeczy. Szybko trzeba tutaj na wszystko reagować, bo sytuacja jest bardzo dynamiczna. Raptem dwie minuty bitwy już się tu, się tu już tyle wydarzyło, jeden do czterech jest. Strzał z jazdy, no ale nie trafiony, no i będę sobie próbował znaleźć dobrą miejscówkę. Ta dobra miejscówka jest tutaj niedaleko punkt naszej bazy za takimi, za takimi kadłubami headserów, bo to cała ta mapa jest zlokalizowana w Czechach, gdzieś w fabryce, w fabryce Skody, chyba to była fabryka Skody, gdzie Hetzery po prostu były produkowane potem przez Niemców, więc się za tymi kadłubami schowam i będę próbował obijać te Jolowagany. Pierwszy strzał nie trafiony, a teraz próbuję tak przemierzyć, żeby zniszczyć tego obiekta, który miał najmniej punktów wytrzymałości. Potrzebujemy zacząć niszczyć czołgi przeciwnika. Jest dwa do siedmiu, jesteśmy zdecydowanie pod kreską, za chwilkę będziemy zamykani, więc jeżeli nie uda się wystrzelać tych Jolowagenów szybko, czy generalnie zredukować liczbę czołgów, które nas atakują, to może być problem. Następny Sheridan, widzicie, wybieram sobie cele, które mają mało punktów wytrzymałości, żeby wyrównać stany rywalizacji. Natomiast no już cała ta flanka wschodnia nasza została zezłomowana i, i niestety Niestety nie mamy tam żadnego czołgu, więc będzie problem ze świeceniem. Również patrzyłem cały czas na tego, na tego obiekta, czy uda mi się do niego strzelić, a tutaj w międzyczasie kran atakujący, również Jolowagen na blisko podjeżdżający i bardzo, bardzo dobrze, że tutaj ktoś go trafił i ten czołg zostanie za chwilkę zniszczony. Tak jest, A M X trzynaście sto pięć zniszczył go. Szybko musimy eliminować lufy przeciwnika, bo to jest w tym momencie najważniejsze. I zobaczcie, że ten powrót tak naprawdę bardzo mi się opłacił, bo ja po prostu mam dobrą teraz pozycję. Te kadłuby dają mi dają mi możliwość zasłonięcia sobie dolnej płyty, zostaje tylko wieża, a wbrew pozorom nie jest wcale tak łatwo trafić w ten włas, który, w który wszyscy strzelają w E pięć. Jeżeli się poruszacie, jeżeli kręcicie wieżą, to, to okazuje się, że nie jest to takie łatwe. Bardzo ładny strzał sto dwadzieścia jeden B. Dobrze, że to weszło, bo nie było docelowania do końca. Jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że byłem ogłuszony, więc tutaj mogło być różnie, no ale pięć do dziewięciu i dalej się bronimy. W międzyczasie drużyna przeciwna skapnęła się chyba, że nie mamy za dużo czołgów w mieście i można spróbować nas przycisnąć od tamtej strony, no i zaczęli to robić, więc sytuacja z Jolowaganiami została wyjaśniona, a teraz muszę jechać po prostu do środka, żeby pomagać. Ten Kranvagn w ogóle nie zainteresowany tym, co się tutaj dzieje. Dostałem strzał od Manticora, no i niestety od Grilla piętnaście, który sobie zdążył całą mapę dookoła przejechać i zaatakował mnie tutaj od pleców, więc będę teraz musiał uważać, bo za chwilkę znowu będę dostawał strzały, dlatego chowam się za budynek, staram się ustawić tak, żeby jednocześnie nie dostawać od Manticora i, i Grilla piętnaście, który tam jest gdzieś z tyłu schowany, no i również nie, nie obrywać od esetki, chociaż ta esetka nie jest zbyt mądra i ona tutaj jakoś rewelacyjnie strzela, bo ja już drugi pocisk jestem w stanie odbić, no i będę ją próbował tutaj masakrować. dziesięć do dziesięciu, raptem pięć minut bitwa, zobaczcie, ile się tutaj już wydarzyło, ile, ile zwrotów akcji mieliśmy, no było dwa do siedmiu czy dwa do ośmiu w, tej, w pewnej chwili, a nagle zrobiło się dziesięć do dziesięciu, ponieważ duże błędy popełnili gracze grający na obiektach dwa sześć osiem wersja cztery. No tutaj niestety nie polosowało, no ale niedużo, niedużo, niedużo również poniżej czterystu. Esetka nie przebita, ale ona bardzo długo przeładowuje. Wiem, że mam grubą lufę, więc będzie te kilkanaście sekund ładowała. Podjadę sobie na spokojnie w dolną płytę i jadę pomóc A M X-owi trzynaście sto pięć, który tam dzielnie próbował walczyć z I S em siódmym i Badgerem. No i teraz I S siódmy i zobaczcie, co się będzie działo. Pierwszy strzał i teraz próbuję zrobić to, co na E pięć bardzo polecam. Prawo, lewo, prawo, lewo, ruszanie wieżą, ruszanie kadłubem. No i nie wybił się ten I S siódmy, nie trafił dokładnie tam, gdzie powinien, żeby, żeby mnie przebić.
Na E pięć naprawdę to bardzo pomaga, ponieważ E pięć ma bardzo grube gąsienice, które sporo potrafią przyjąć. Zresztą jeszcze za-, zaraz zobaczycie, że będzie okazja pokazać, jak to działa. Teraz Badger tutaj atakujący w szaleńczej szarży pod Johna. John był tutaj przeze mnie proszony o to, żeby wyjechał do góry, żeby go zablokował, żeby nie pozwolił temu Badgerowi zjechać na dół, ponieważ ja próbuję go tutaj zniszczyć cały czas, jak widzicie, strzelając mu w tył tego pojazdu, a nie chcę za daleko wyjeżdżać, żeby Manticora i Grill nie miały na mnie strzału. Grill sobie wjechał na kapa, czy tam stoi koło kapa w tym momencie, więc mamy go przynajmniej wyspotowanego, natomiast większym według mnie problemem może być w tym momencie Manticore, który korzystając ze swojego doskonałego, naprawdę doskonałego kamuflażu może tutaj kluczyć gdzieś po mapie i próbować nas obijać, więc, więc tutaj to mnie bardziej martwiło, no bo Grill już się z tego miejsca raczej nie wycofa. No co teraz powinniśmy zrobić? Tak naprawdę trzynaście sto pięć, które tutaj odjechało sobie na południową stronę, mogłoby po prostu objechać sobie mapę i podjechać od, od strefy górki z północnej strony. Miałoby tam krzaki, mogłoby zaspotować tego grilla, pomału go obijać albo spróbować go przez te właśnie strzały swoje wygonić za, za, tego, za tej osłony, żebyśmy mo-, mogli do niego strzelać. No ale trzynaście sto pięć postanawia zrobić najgłupsze co może, czyli podjechać sobie od środka, zacząć strzelać do grilla i się niestety zaświecić, no i w tym momencie zostaje zniszczony. Jeszcze, jeszcze tutaj Chudy trafił z artylerii, no i niepotrzebnie też Chudy w tym momencie będzie zjeżdżał, tą artylerią uciekał. Nie wiem zupełnie dlaczego to zrobił, mógł tam stać sobie po prostu, spokojnie nam pomagać, a tak to w tym momencie się zaświeci i zostanie zniszczony przez Grilla piętnaście. Bez sensu, nie rozumiem, nie wiem dlaczego, no i zostajemy z Johnem tylko we dwóch. Ja spróbuję podjechać w tym momencie od środka, podjeżdżam sobie tak, żeby to białe kółko było, nie było, nie, grill nie był po prostu w moim zasięgu spotowania, żebyśmy nie mogli się zobaczyć nawzajem, bo chciałbym objechać samą mapę, natomiast w międzyczasie gdzieś tutaj mnie zaświecił Manticore, który już sobie pewnie środkiem podjeżdża i próbuje mnie zaflankować, więc nie jest to łatwa sytuacja, mam tysiąc punktów wytrzymałości ponad, ale ten Manticore mnie bardzo, bardzo tutaj martwi, ponieważ on jeżdżąc po mapie, teraz korzystając z tego swojego super kamuflażu i dobrego zasięgu widzenia, jest mnie w stanie po prostu wyświecić bez problemu, no ale w międzyczasie pojechał po prostu po Johna, którego no niestety musiałem zostawić. Tutaj sytuacja była taka, że John był w takim miejscu, z którego nie mógł wyjechać, żeby grill tego nie widział, a jedyną osobą, która mogła tutaj coś pokombinować, byłem ja. Jadę sobie w tym momencie po grilla, wiem, że on gdzieś zjechał z kapa prawdopodobnie, być może stoi sobie w bezpiecznej strefie, no i muszę uciekać, bo Manticore pewnie zaraz wjedzie mi na plecy. Podjeżdżam sobie, żeby sprawdzić, czy tego grilla gdzieś tutaj nie widzę, czy nie mam przestrzału. Wyjadę sobie w tym momencie przez bramę, no i jest grill, który podjeżdża blisko i zobaczcie, znowu te gąsienice będą używane. Znowu wystawiłem sobie lewą gąskę, ten grill strzelił jeszcze hitem, więc ten strzał nie mógł tutaj przejść, gdyby to był apek, to być może byłby mnie w stanie przebić. No i objeżdżam go, pamiętajcie o tym, że grill nie ma obrotowej wieży dookoła, on tylko w jakimś zakresie obraca tą wieżę i to nie takim dużym, Więc Grilla mamy skończonego. Manticore korzysta sobie z sytuacji, w której ja musiałem walczyć z Grillem, żeby go skończyć jak najszybciej. No i zadaje mi również obrażenia, przez to zostaje mi tylko siedemset czterdzieści cztery punkty. Na dwa strzały ma mnie w tym momencie Manticore, być może na trzy, jeżeli by mu bardzo słabo losowało któryś strzał, no ale zakładamy, że, da, że na dwa strzały. No i w takiej sytuacji, na takiej mapie jak, jak Pilzno, tak naprawdę on ma przewagę nade mną i wystarczyło by tylko, żeby tą przewagę wykorzystał. osiem fragów z mojej strony zrobione, osiem tysięcy uszkodzeń, no i ten Manticore. Ja muszę tak jeździć i tak się ustawiać, żeby złapać go na jakiejś małej odległości. Jeżeli to mi się uda, to mam szansę go zniszczyć. Mam przewagę czasu przeładowania nad nim, więc, więc jeżeli go złapię, to on nie będzie mnie w stanie szybciej wystrzelać niż ja jego. No i zobaczcie, zaświeciłem się. Myślałem, że będzie w rogu w tym momencie schowany, a on sobie stoi gdzieś tutaj, nawet nie w krzaku, tylko gdzieś na otwartym terenie. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego ten Manticorem próbował do mnie strzelać, dlaczego po prostu się nie odwrócił. Być może spanikował, widząc mnie tak blisko i myślał, że jest po prostu wyświecony, a tak naprawdę zaświecił się dopiero po tym swoim strzale. No a potem już, jak widzicie, było dla niego za późno, żeby uciec, bo przeładowanie piątki jest całkiem przyzwoite. Bardzo fajna bitwa, bardzo dynamiczna bitwa, w której się dużo działo. Okazuje się, że można wyciągnąć bitwę nawet z takiego stanu jak dwa do dziewięciu, czy dwa do ośmiu, przepraszam, dziewięć fragów, sześć tysięcy, osiem tysięcy sześćset uszkodzeń, no i po prostu fajna zabawa. Dla mnie E pięć cały czas jest bardzo przyjemnym czołgiem, lubię nim grać, mam na drugim koncie tylko dwa dziesiąte tiery, czyli Kranvagn i E pięć, i tą E pięć od czasu do czasu wyciągam sobie właśnie w czasie jakichś eventów na, na maraton, w czasie maratonów po prostu gram sobie nią i bardzo, bardzo przyjemnie mi się nią gra, więc jeżeli macie E pięć, spróbujcie mojego zestawu wyposażenia, spróbujcie moich modyfikacji polowych i myślę, że będziecie zadowoleni. A jeśli chcielibyście zobaczyć tą bitwę, tak jak ona była rozegrana na streamie, na żywo, no to na drugim kanale jest po prostu ta bitwa wrzucona. Ja zostawię link do, do tego filmu, żebyście mogli sobie to zobaczyć na żywo z emocjami, z naszą rozmową z Chudym, z Johnem i to, jak analizowaliśmy tą bitwę, jak to, jak to planowałem wtedy, żebyście mogli sobie to wszystko zobaczyć. Odsyłam was na drugi kanał, no i zapraszam też na streamy na Twitchu. Dobra, tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Mam nadzieję, że wam się bitwa, taka tłusta bitwa na tłusty czwartek podobała. Trzymajcie się, hej!